Trading nauczy mnie więcej o życiu niż 35 lat doświadczenia. Cześć, jestem Wiesława, od 3 miesięcy w tradingu i sama przeszłam tę drogę. Wiem dokładnie, co jest dla Ciebie najważniejsze. Moją intencją jest Ci pokazać, jak trading zmienia nie tylko portfel, ale całą osobowość, więc jeśli ten temat Cię interesuje, zostań ze mną do końca, a teraz zapisz sobie to i obserwuj mnie, żeby nauczyć się zarabiać. Dosłownie byłam tam, gdzie Ty jesteś teraz. Bałam się podejmować decyzje w życiu. Posłuchaj uważnie. Trading to najlepsza szkoła życia. A dlaczego? Bo uczysz się ryzyka, przestajesz się bać każdej zmiany, kontrolujesz emocje, nie reagujesz impulsywnie na problemy, myślisz długoterminowo, planujesz przyszłość jak bizneswoman, analizujesz strategię, budujesz dyscyplinę, trzymasz się planu w każdej dziedzinie, zwiększasz pewność siebie, wierzysz w swoje możliwości. Po 3 miesiącach jestem inną osobą, silniejszą, mądrzejszą, pewniejszą siebie. Napisz osobowość, jeśli też chcesz stać się lepszą wersją siebie i nauczyć się wysokodochodowego zawodu.